Siemano, witaj. Jeżeli jesteś nowy i lubisz oglądać mój kanał i chcesz być na bieżąco, więc zanim obejrzysz film, zostaw to, co trzeba zostawić. Jeśli widzisz, że tu jest czerwony taki przycisk, naciśnij na niego, zostaw dzwoneczek, naciśnij wszystko i już subskrypcja dodana. I jeszcze nie zapomnij napisać komentarza. Napisz na przykład fajny film i pozdrawiam. No i wysyłasz. Nie zapomnij też zostawić łapki w górę, żeby było jeszcze więcej łapek w górę i dla zasięgu. No i to tyle. A teraz oglądaj, co chcesz. Siemano, witajcie, z tej strony Łowca Ibra, a dzisiaj bym chciał pozdrowić kilka osób, dwie osoby. Dziś chyba na podwórku nie będziemy wychodzić, a chociaż czekajcie, gdzie tu jest to, że wychodzi się od razu? A to tutaj, dobra. No to widzimy się na podwórku. O, siemano, witajcie. Jakoś to działa. Dobra, no to ja chciałbym pozdrowić Wikinga Polski drugiego, więc pozdrawiam cię, Wiking Polski drugi. I chciałbym jeszcze pozdrowić Michaela Angelo, więc Michael Angelo, pozdrawiam ciebie. No i właśnie was pozdrawiam i dzisiaj powiem, że zaczynam nagrywać kolejny odcinek. Nie będę mówił, jaki to odcinek. Dziś albo jutro, albo pojutrze powinien się pojawić, więc jeszcze raz was pozdrawiam, czyli pozdrawiam cię jeszcze raz, Wiking Polski drugi i Michael Angelo, więc pozdrawiam cię, Michael Angelo. Jeszcze raz, no i cześć.